Czy kiedykolwiek złapałeś się na tym, że utknąłeś w negatywnych myślach, które wydają się nie mieć końca? Te emocjonalne wspomnienia mogą być zdradliwe, ciągnąc cię w dół, kiedy najmniej się tego spodziewasz. W buddyzmie te wewnętrzne demony są częściami ciebie, które muszą zostać skonfrontowane i przezwyciężone. Wyobraź sobie, że próbujesz iść naprzód w życiu, ale zawsze jest niewidzialny łańcuch, który cię wciąga z powrotem. Ten łańcuch to twoje emocjonalne wspomnienia i negatywne myśli. Nie chodzi tylko o przezwyciężenie przeszłości, ale o zrozumienie, jak te doświadczenia kształtują twoją obecne spojrzenie na świat. Porozmawiajmy o Janie, młodym człowieku, który zgubił się w morzu negatywnych emocji. Poszukał pomocy u mistrza zen, aby znaleźć spokój. Jan reprezentuje wielu z nas, którzy noszą ciężar przeszłości i walczą, aby znaleźć drogę do spokoju. Mistrz zen pokazał mu, że rozwiązanie tych wyzwań tkwi w nim samym. Zmierzenie się z tymi wewnętrznymi demonami wymaga odwagi i cierpliwości, ale jest to kluczowy krok do prawdziwej duchowej wolności. Jan był zdesperowany. Jego noce były nawiedzane przez negatywne myśli i emocjonalne wspomnienia, które go dręczyły. Zdeterminowany, aby znaleźć rozwiązanie, udał się do renomowanego mistrza zen, znanego z mądrości i spokoju. Kiedy przybył, Jan opowiedział swoją historię i walkę o przezwyciężenie przeszłości. Mistrz zen słuchał cierpliwie, a potem spokojnym uśmiechem zaprosił Jana, aby usiadł. Wiedział, że droga do wewnętrznego spokoju zaczyna się od głębokiego zrozumienia własnych wewnętrznych demonów. Mistrz zaczął mówić o znaczeniu konfrontacji z tymi wewnętrznymi demonami, zamiast uciekania przed nimi. Opowiedział Janowi o swoim własnym życiu, ujawniając, że każdy nosi swoje własne wewnętrzne bitwy. Jan zdał sobie sprawę, że nie jest sam w tej walce i że istnieje wyjście z jego cierpienia. Mistrz zaproponował prosty, ale potężne ćwiczenie – obserwować swoje myśli bez osądu, pozwalając im przychodzić i odchodzić jak chmury na niebie. To miało pomóc Janowi zrozumieć tymczasową naturę swoich emocji. Praktyka zaczęła mieć sens dla Jana. Obserwując swoje negatywne myśli i emocjonalne wspomnienia, zaczął dostrzegać wzorce. Te wewnętrzne demony, które wcześniej wydawały się niepokonane, teraz były bardziej zrozumiałe. Mistrz Zen pokazał Janowi, że prawdziwa moc leży w jego zdolności do obserwowania i niepozwalania, aby te myśli go kontrolowały. Mistrz użył prostej, ale transformującej metafory, aby zilustrować ten koncept w praktyczny sposób. Lekcję z szklanką wody. Mistrz Zen wziął szklankę wody i trzymał przed Janem. Trzymaj tę szklankę, poprosił.
Jan zrobił, co mu kazano, i przez chwilę nie rozumiał celu ćwiczenia. Mistrz kontynuował: wyobraź sobie, że ta szklanka reprezentuje twoje myśli i emocjonalne wspomnienia. Trzymanie jej przez minutę jest łatwe, ale im dłużej trzymasz, tym cięższa się staje. Jan zaczął odczuwać wzrastający ciężar w swojej ręce, rozumiejąc metaforę w słowach mistrza. W miarę upływu minut szklanka wydawała się coraz cięższa. Mistrz Zen wyjaśnił, że podobnie jak szklanka wody, twoje myśli i negatywne wspomnienia stają się cięższe, im dłużej je trzymasz. Odpuszczenie nie oznacza ignorowania czy zapominania, powiedział mistrz, ale uznanie ciężaru i wybór, by go więcej nie nosić. Jan zaczął rozumieć, że jego walka z przeszłością była zakorzeniona w jego niezdolności do puszczenia. Szklanka wody była prostym, ale potężnym symbolem emocjonalnego ciężaru, który nosił. Jan w końcu położył szklankę na stole, odczuwając natychmiastową ulgę. Mistrz uśmiechnął się i powiedział: sekret polega na nauce odpuszczania. Ta lekcja pozostawiła trwały ślad w jego umyśle. Jan zdał sobie sprawę, że aby zmierzyć się z wewnętrznymi demonami, musiał przyjąć nową perspektywę. Uznanie ciężaru swoich negatywnych myśli i emocjonalnych wspomnień było pierwszym krokiem do znalezienia wewnętrznego spokoju. Od tego doświadczenia Jan zaczął stopniowo wdrażać to nauczanie w swoim codziennym życiu, ucząc się stopniowo puszczać to, co go trzymało. Emocjonalne wspomnienia nie musiały już definiować, kim był. Jan zaczął zastanawiać się nad wpływem emocjonalnych wspomnień na swoje życie. Zrozumiał, jak te bolesne wspomnienia kształtowały jego codzienne działania i uczucia. Każda trudna sytuacja z przeszłości wydawała się pozostawić głębokie ślady w jego umyśle, tworząc niekończący się cykl cierpienia. Te negatywne myśli nie tylko wpływały na jego nastrój, ale także na podejmowane decyzje, utrudniając czerpanie radości z teraźniejszości. Mistrz Zen wyjaśnił, że emocjonalne wspomnienia mają moc uwięzienia cię w cyklu bólu. Kiedy nieustannie wracasz do tych wspomnień, wzmacniasz związane z nimi negatywne uczucia. To tak, jakbyś wielokrotnie przeżywał cierpienie. Budda nauczał, że aby przerwać ten cykl, niezbędne jest rozpoznanie tych myśli i zrozumienie, że są one tylko fragmentami przeszłości, a nie rzeczywistością teraźniejszości. Jan zaczął zdawać sobie sprawę, że jego cierpienie wynikało z jego uporu, aby ciągle na nowo przeżywać te wspomnienia. Dzięki nowemu zrozumieniu Jan postanowił przyjąć praktyki, które zminimalizują wpływ tych wspomnień na jego życie. Zaczynał regularnie medytować, starając się obserwować swoje myśli bez emocjonalnego zaangażowania. Znajdował także sposoby na wyrażanie swoich emocji, czy to poprzez pisanie, czy rozmowy z bliskimi przyjaciółmi.
Stopniowo emocjonalne wspomnienia traciły nad nim swoją moc, a Jan zaczął odczuwać lekkość, której od dawna nie doświadczał. Od tego doświadczenia Jan zaczął stopniowo wdrażać to nauczanie w swoim codziennym życiu, ucząc się stopniowo puszczać to, co go trzymało. Emocjonalne wspomnienia nie musiały już definiować, kim był. Rozumiejąc odpuszczanie, Jan był gotów nauczyć się, czym jest odpuszczanie. Mistrz Zen wyjaśnił, że odpuszczanie nie oznacza obojętności czy braku uczuć, ale umiejętność życia bez przywiązywania się do negatywnych emocji. Chodzi o uwalnianie tego, co już nie służy twojemu duchowemu wzrostowi. W buddyzmie odpuszczanie jest jednym z dróg do osiągnięcia prawdziwej wolności i wewnętrznego spokoju. Mistrz opowiedział prostą historię, aby zilustrować ten koncept. Człowiek trzymał linę, która przywiązywała go do ciężkiego kamienia. Im bardziej się ruszał, tym bardziej lina raniła jego ręce. Puszczenie liny nie oznacza, że gardzi kamieniem, ale wybiera, aby nie być przez nią ranionym. Jan zrozumiał, że jego wspomnienia i negatywne myśli były jak ten kamień. Aby przezwyciężyć przeszłość, konieczne było puszczenie liny i odłożenie tego, co go raniło. Zastosowując odpuszczanie w swoim życiu, Jan zaczął praktykować sztukę życia w teraźniejszości. Unikał przywiązywania się do oczekiwań czy urazów, skupiając się na akceptowaniu rzeczy takimi, jakie są. To nie było łatwe, ale z czasem zauważył znaczącą zmianę w swoim wewnętrznym spokoju. Jan nauczył się, że odpuszczanie jest codzienną praktyką, stałym przypomnieniem, że prawdziwa wolność pochodzi z wnętrza. Rozumiejąc odpuszczanie, Jan był gotów praktycznie zmierzyć się ze swoimi wewnętrznymi demonami. Mistrz Zen zasugerował, aby zaczął od identyfikacji swoich najtrwalszych negatywnych myśli i emocjonalnych wspomnień. Zapisanie ich na papierze miało pomóc w ich zewnętrznym dostrzeżeniu, co ułatwiało widzenie, co wymagało zmierzenia się z tym. Jan zauważył, że nadając imiona swoim demonom, już zaczynał tracić strach przed nimi. Kolejnym krokiem było stworzenie bezpiecznej przestrzeni do konfrontacji z tymi wspomnieniami. Mistrz zalecił medytację jako potężne narzędzie. Podczas medytacji Jan pozwalał sobie na odczuwanie emocji związanych z jego wspomnieniami bez osądzania, tylko obserwując. Ta praktyka samoobserwacji ujawniła wzorce myśli, których wcześniej nie zauważał. Zmierzenie się z wewnętrznymi demonami było jak spojrzenie w lustro i wreszcie zobaczenie, co było ukryte w cieniach. Oprócz medytacji, mistrz Zen zasugerował praktyki wybaczenia i współczucia. Jan zaczął wybaczać sobie i innym za przeszłe wydarzenia, uwalniając się od trzymanego gniewu. Kultywował także współczucie, uznając, że każdy ma swoje własne wewnętrzne walki. Z czasem te praktyki pomogły Janowi zmierzyć się z wewnętrznymi demonami z większą pewnością i spokojem. Dzięki wcześniejszym krokom Jan przeszedł już długą drogę w poszukiwaniu wewnętrznego spokoju. Teraz mistrz Zen prowadził go do akceptacji teraźniejszości.
Życie w chwili obecnej jest jedną z najważniejszych lekcji buddyzmu. Często utknęliśmy w przeszłości lub martwimy się o przyszłość, tracąc piękno teraz. Mistrz wyjaśnił, że akceptacja teraźniejszości nie oznacza pogodzenia się z obecną sytuacją, ale uznanie i docenienie każdej chwili bez pozwalania sobie na żal czy zmartwienia. Jan nauczył się, że akceptacja teraźniejszości polega na obserwacji swoich okoliczności i emocji bez oporu. Zaczął praktykować mindfulness, skupiając się na swoich codziennych czynnościach z pełną obecnością. Niezależnie od tego, czy jedząc, chodząc, czy pracując, Jan poświęcał się całkowicie temu, co robił, bez rozpraszania się myślami o przeszłości czy przyszłości. Ta praktyka przyniosła mu spokój i jasność, jakiej nigdy wcześniej nie doświadczył. Zauważył, że wiele jego zmartwień znikało, gdy skupiał się na tu i teraz. Akceptacja teraźniejszości przyniosła Janowi również zdolność do nauki na własnych błędach bez przywiązywania się do nich. Mistrz Zen podkreślił, że teraźniejszość jest miejscem, gdzie naprawdę toczy się życie i gdzie można znaleźć najcenniejsze lekcje. Jan zaczął widzieć każde wyzwanie jako szansę na wzrost, akceptując swoje błędy jako część procesu uczenia się. Dzięki tej nowej perspektywie czuł się bardziej przygotowany do znaczącej przemiany swojego życia. Dzięki naukom mistrza Zen i stałej praktyce akceptacji teraźniejszości, Jan zaczął doświadczać głębokiej osobistej przemiany. Zauważył, że jego spojrzenie na życie się zmienia. Emocjonalne wspomnienia i negatywne myśli, które wcześniej go kontrolowały, zaczęły tracić swoją moc. Jan czuł się lżejszy i bardziej zdolny do radzenia sobie z codziennymi wyzwaniami z większym spokojem. Praktyka mindfulness pozwoliła mu dostrzec każdą sytuację jako okazję do wzrostu i nauki. Jan zaczął także stosować zasady odpuszczania w swoich relacjach osobistych i zawodowych. Zauważył, że często przywiązywał się do nierealistycznych oczekiwań i starych uraz, co tylko zwiększało jego cierpienie. Dzięki odpuszczaniu zdołał ustalić zdrowe granice i kultywować bardziej harmonijne relacje. W pracy Jan lepiej radził sobie z presją i krytyką, używając medytacji i samoobserwacji, aby utrzymać spokój i jasność. To nowe podejście przyniosło pozytywne rezultaty nie tylko w jego życiu osobistym, ale także w karierze. Transformacja Jana stała się inspirującym przykładem dla tych, którzy go znali. Jego przyjaciele i rodzina zauważyli zmianę w jego postawie i zachowaniu, a wielu z nich zaczęło podążać jego przykładem, także praktykując nauki buddyzmu w swoim życiu. Jan, teraz z bardziej spokojnym umysłem i lżejszym sercem, czuł się prawdziwie wolny. Aby utrzymać zdobyty spokój, Jan wprowadził do swojej codziennej rutyny rytuały inspirowane zen.
Jedną z pierwszych praktyk, które wprowadził, była poranna medytacja. Każdego dnia po przebudzeniu poświęcał 15 minut na siedzenie w ciszy, koncentrując się tylko na swoim oddechu. Ten prosty akt medytacji rano pomagał oczyścić jego umysł i ustanowić podstawę spokoju na resztę dnia. Ponadto medytacja pozwalała Janowi zaczynać dzień bardziej świadomie i obecnie. Inną praktyką, którą Jan wprowadził, była ceremonia picia herbaty zen. Przekształcił akt picia herbaty w rytuał mindfulness. Każdy krok procesu, od podgrzewania wody po delektowanie się herbatą, był wykonywany z pełną uwagą. Ten rytuał nie tylko pomagał uspokoić jego umysł, ale także dostarczał chwili spokoju i refleksji w ciągu dnia. Jan zauważył, że te celowe przerwy były niezbędne do utrzymania równowagi emocjonalnej i unikania nagromadzenia stresu. Jan włączył również świadome spacery do swojej rutyny. Zamiast spieszyć się z jednego miejsca do drugiego, poświęcał czas na powolne chodzenie, zwracając uwagę na każdy krok i otoczenie. Te spacery stały się momentami medytacji w ruchu, pozwalając mu ponownie połączyć się z naturą i swoimi myślami. Dzięki tym codziennym rytuałom Jan zdołał utrzymać umysł w spokoju i skupieniu, kultywując trwały wewnętrzny pokój. Patrząc na swoją podróż, Jan dostrzegł odwagę, jakiej wymagało zmierzenie się z wewnętrznymi demonami. Każdy krok, od identyfikacji negatywnych myśli po praktykowanie odpuszczania, wymagał determinacji i głębokiej chęci zmiany. Zrozumiał, że każdy ma zdolność do przekształcenia swojego życia, pod warunkiem, że jest gotów zmierzyć się ze swoimi lękami i emocjonalnymi wspomnieniami. Mistrz Zen pokazał mu, że prawdziwa siła pochodzi z wnętrza i że wewnętrzny spokój jest osiągalny dla każdego. Jan, w swojej dążeniu do wewnętrznego spokoju, odkrył nieuniknioną prawdę. Potrzeba odwagi, aby zmierzyć się ze sobą. Odkrył, że prawdziwa transformacja zachodzi, gdy stajesz twarzą w twarz z tym, co najbardziej przeraża, gdy decydujesz się nie uciekać przed własnymi lękami. Historia Jana nie jest wyjątkowa. Wszyscy nosimy wewnętrzne demony, emocjonalne wspomnienia, które ciążą jak łańcuchy. Ale jak Jan, ty również możesz zdecydować się na złamanie tych łańcuchów. Zmiana zaczyna się od jednego kroku, od decyzji, by zmierzyć się z tym, co cię więzi. Transformacja Jana służy jako potężne przypomnienie, że przezwyciężenie wewnętrznych wyzwań jest możliwą ścieżką dla każdego, kto jest gotów zrobić pierwsze kroki. Zmierzenie się z wewnętrznymi demonami nie jest łatwe, ale jest to akt wielkiej odwagi i mądrości.
Akceptacja teraźniejszości, odpuszczanie i codzienne rytuały zen są praktycznymi narzędziami, które każdy może zastosować, aby osiągnąć bardziej spokojne i zrównoważone życie. Jan odkrył, że prawdziwa wolność pochodzi ze zdolności dopuszczenia tego, co już nie służy, i życia w pełni w chwili obecnej.
A teraz pomyśl o sobie.
Czy jesteś gotów zmierzyć się ze swoimi własnymi wewnętrznymi demonami? Czy masz odwagę spojrzeć na swoje emocjonalne wspomnienia i negatywne myśli i zdecydować, że nie będą już definiować twojego życia? Historia Jana jest dowodem na to, że zmiana jest możliwa i że wewnętrzny spokój jest w zasięgu każdego. Skorzystaj z tej wiedzy, zastosuj ją w swoim życiu i obserwuj, jak zachodzą przemiany. Subskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby nadal uczyć się, jak znaleźć pokój i równowagę dzięki buddyzmowi i mądrości zen. Bardzo dziękuję za Twoje towarzystwo do tej pory. Niech światło tej mądrości oświetli Twoje życie.